Siemaneczko, klockowy świr, patrzcie tutaj, patrzcie tutaj, tutaj, nie, nie, nie tutaj, nie, nie, tutaj. Patrzcie, jakie ładne, patrzcie, jakie duże. 240 zł w Auchanie. Git, siemano, i otwieramy. <clears throat> Dziwne to zabezpieczenie jakieś. Jakbym wszedł do Auchana, to bym tylko cyk dwa razy nożykiem i już bym wyjął wszystkie części. Zobacz, jest tego, jest. No i mamy już otwarte, więc mamy tutaj paczkę numer 3, paczkę numer 4, paczkę numer 1, paczkę numer 3 i paczkę numer 2. Jakaś biedna ta dwójka, ja nie wiem. I mamy instrukcję ładnie zapakowaną również, więc trzeba się z tym zmierzyć. Trzeba będzie to złożyć, więc widzimy się po jakichś 5 dniach. Także to się ogarnie.
2 hours later.
A więc jestem już ze złożonym zestawem, który to jest bardzo ciekawie zrobiony. Ma on bardzo fajne różne metody budowania i jestem pod wrażeniem, że tyle elementów, a jest ich tyle elementów.
519.
519. I jest to zestaw o numerze katalogowym 756 211 o nazwie TIE Fighter. Imperialny TIE Fighter, ale to już tam domyślnie ten imperialny. Jak ktoś zapomni, jak się nazywa, to mam tutaj ewidentnie literę H. Mamy TIE, F, I, G, H, Ter. I jak ktoś nie pamięta nadal, no to już trudno, ale jest on bardzo dosyć stabilny. Trzyma się on bardzo ładnie, można go chwytać za jedno ucho, za drugie ucho, ty gałganie jeden. Można też za kokpit i można manewrować, robić piu, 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 piu. I mamy tutaj również i cztery figureczki, bardzo ładne figureczki swoją drogą, więc cały ten zestaw jest naprawdę bardzo fajny. Więc już za moment przyjrzymy się wszelakim funkcjom zabawowym, jakie on sobą prezentuje. Tak więc zajmijmy się funkcjami zabawowymi, albowiem jest ich tutaj całkiem sporo. No oprócz samego chwytania i latania po całym pokoju, denerwując każdą napotkaną osobę, wydając głośne dźwięki o tytule piu, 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 jakbyście dostali nagle ataku autyzmu. Ale w każdym razie mamy tutaj również i kokpit, który jest bardzo ładnie otwierany, gdyż oprócz takiej oto właśnie ładnej szybki nadrukowanej, mamy również tutaj i ładne wejście do kokpitu, więc mamy tutaj miejsce dla naszego pilota, który został zawarty w całym tym zestawie. Czy ty musisz tak głośno oddychać? Ja tutaj recenzję robię, wiesz? Więc mamy tutaj miejsce dla naszego pilota. Niestety nie ma tam żadnych studów, więc trzymałem się raczej na słowo honoru niż na jakiekolwiek studziki, ale wystarczy go lekko przycisnąć kokpitem, jakimiś tutaj sterowniczkami i możemy bardzo ładnie wszystko tutaj zamknąć. No i możemy wziąć wszystko w nasze ręce i mamy tutaj dwie te takie, wiecie, sprężynowe rzeczy, które bardzo łatwo można zgubić, jak ja teraz. I można też postrzelać w ludzi. Osobiście dostałem od tutaj obecnego, ale działa to bardzo ładnie. Leci to na długie odległości i ma całkiem fajną moc wyrzutu. Więc mamy tutaj dwie bardzo ciekawe funkcje zabawowe. No i oczywiście możemy uznać, że naszemu pilotowi nie poszło, jakiś X-Wing go zestrzelił. No i oczywiście możemy na przykład zrobić tak, że odczepimy jedno ze skrzydeł, które bardzo ładnie się odczepia i zasymulować taki oto wypadek. A teraz zajmijmy się figureczkami, które są bardzo ładne i są to postacie należące w pełni do Imperium. Chociaż czujecie to? Czujecie to? Ja tu wyczuwam dwóch kretów, a jest to Tobias Beckett oraz i młodziutki Han Solo. I oni tutaj, ja nie wiem, co oni tutaj robią, co oni tutaj węszą, ale na stówę zaraz ktoś ich zdemaskuje, na przykład ten pilot może ich zdemaskować, ale też i również ten bardzo ładnie nadrukowany szturmowiec. I wszystkie te figureczki są bardzo ładne, każdy różni się czymś innym. Nasz pilot jest najbardziej tutaj czarny spośród wszystkich, ale ma on bardzo ładny mundur, ma on bardzo ładne nadruczki na torsiku, z przodu jak i z tyłu oraz na nóżkach z przodu, także te nadruczki się ze sobą pokrywają. Dostał on niewielki pistolecik, żeby mógł się obronić oraz mamy ten już charakterystyczny grymas twarzy u każdego szturmowca.
Dalej mamy właśnie naszego Hana Solo, który jest ubrany w takie oto właśnie łachmany, pobrudzone wszelakim błotem i innymi nie powiem czym. Ma on bardzo ładny szturmowy pistolet, bardziej taki nieco snajperski, aby mógł się gdzieś tam przyczaić i kogoś zdjąć. Ma on bardzo ładną taką ala pelerynkę ze sztywnego materiału, symulującą taki ala płaszcz przeciwdeszczowy. No i posiada on podwójnie nadrukowaną główkę. Z jednej strony widać taki grymas, coś poszło nie tak, albo po prostu zobaczył jakąś wielką włochatą kulkę. A z drugiej strony jest to taki dobrze nam znany przyjemniaczek. Dalej mamy bardzo ładnego szturmowca, który jest tutaj pokryty wszelakim jakimś błotem, jakimiś innymi kamuflażowymi rzeczami wręcz, tak aby mógł się wtopić mniej więcej w otoczenie. Wygląda to bardzo ładnie. Również posiada ten taki płaszcz przeciwdeszczowy oraz taki oto nieco większy pistolecik szturmowy. Bardzo ładnie on wygląda. A pod maską mamy oczywiście właśnie ten sam grymas twarzy, jednostronnie nadrukowany. A ostatnią figureczką jest właśnie Tobias Beckett. Jest to mentor Hana Solo w filmie o Hanie Solo, gdzie występuje Han Solo. Ma on bardzo ładnie również zadrukowany torsik z przodu, jak i z tyłu oraz na nóżkach. Posiada on dwa takie małe pistoleciki. Wygląda to bardzo fajnie, może on robić taki niewielki ostrzał. No i ma on jednostronnie nadrukowaną główkę ze względu na takie właśnie nakrycie główki. I jest to bardzo ładna szturmowa czapeczka, którą zapewne podwędził od jakiegoś nieboszczyka. Tak więc słowem podsumowania. Cały ten zestaw obecnie można kupić w Oszołomom Auchanie za cenę 240 zł, gdzie ten zestawik katalogowo kosztuje 330, więc 90 zł w kieszonce. Można jeszcze drugi zestawik za to kupić, więc naprawdę moim zdaniem się opłaca. Zwłaszcza że te TIE Fightery oraz X-Wingowce nie są zbytnio jakieś tanie. A tutaj mamy bardzo fajną okazję, mamy fajne figureczki z filmu o Hanie Solo, coś dla każdego, kto lubi sobie szturmowców pozbierać, albo ogólnie jakieś ciekawsze wersje znanych postaci. No i też cała ta konstrukcja jest naprawdę warta swojej ceny, gdyż ma to ponad 500 elementów, co daje nam około 50 groszy za element, więc całkiem spoko. Tak więc polecam Wam, idźcie, kupcie i bawcie się dobrze. Ja już ten zestawik oddaję w ręce Tomeczka. Dziękuję bardzo Ci, Tomeczku, że użyczyłeś mi go w recenzji. Tak więc trzymajcie się, na razie.